Witkowo to gmina w Wielkopolsce nieopodal Gniezna. Jej wyjątkowe walory przyrodniczo-krajobrazowe doceniają turyści z całej Polski i nie brak tu miejsc, z którymi wiążą się liczne interesujące opowieści. Wiadomo na przykład, że we wsiach Chłądowo i Małachowo Złych Miejsc znajdują się wczesnośredniowieczne grodziska z czasów Mieszka Pierwszego. Inne dwie podobne osady zlokalizowane są w Wiekowie. Kolejne siedziby dawnych mieszkańców regionu odnaleziono w okolicach wsi Ostrowite Prymasowskie. Świadectwem tych wydarzeń są odkrycia archeologiczne, na przykład figurka Izys z brązu wykopana w miejscowości Małachowo Złych Miejsc lub duży skarb monet polskich i żydowskich odnalezionych w Witkowie. Historia miejscowości sięga dwunastego wieku. W tym czasie znana już była osada położona wśród rozległych lasów Puszczy Mokowskiej. W dokumentach nazwa Witkowo po raz pierwszy pojawia się w tysiąc trzysta sześćdziesiątym trzecim roku. Pochodził stąd między innymi wykształcony w Akademii Krakowskiej proboszcz Wincenty Kot, późniejszy arcybiskup gnieźnieński i prymas Polski. Ważnym momentem w historii miejscowości było uzyskanie w tysiąc sześćset siedemdziesiątym szóstym roku praw miejskich, a w tysiąc sześćset osiemdziesiątym czwartym przywileju organizowania jarmarków. Właścicielami tutejszych dóbr był wywodzący się ze Śląska rycerski ród Kożboków, a następnie szlacheckie rodziny Spławskich, Przyjemskich, Kaczkowskich, Działyńskich, Sułkowskich i Wołowiczów. Piękną kartę w historii dziejów Witkowa zapisał jego dziedzic Antoni Sułkowski, późniejszy wojewoda gnieźnieński, który po pierwszym rozbiorze Polski bronił przynależności miasta do Rzeczpospolitej. Witkowianie brali również udział w insurekcji kościuszkowskiej, wspierali wojska Napoleona i byli czynnymi uczestnikami zrywów narodowych, a szczególnie Powstania Wielkopolskiego. W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku Witkowo zostało wyzwolone. Przywrócono między innymi urzędowy język polski i rodzime nazwy miejscowości. Niestety, po wybuchu drugiej wojny światowej część ludności wysiedlono do generalnej guberni, a wiele osób trafiło do obozów koncentracyjnych i na przymusowe roboty do Niemiec. W czasie trwania działań wojennych ucierpiała znacznie dawna architektura Witkowa. Hitlerowcy zniszczyli synagogę i cmentarz żydowski. W tym czasie zginęli również zasłużeni mieszkańcy miasta.
Proboszcz Bronisław Kaźmierczak zginął w obozie koncentracyjnym. W Katyniu zginęli między innymi Stanisław Marceli Połczyński oraz Marian Bros. Witkowianie odegrali również ważne role w walce z okupantem. Na przykład w oddziałach Armii Krajowej działał Adam Borys, który zasłynął jako organizator i wykonawca zamachu na Franza Kutscherę. Witkowo to również liczne zabytki, które są chlubą gminy. Wśród nich na szczególną uwagę zasługują urokliwe zespoły dworsko-pałacowe w Kołaczkowie, Jaworowie i Królewcu, przeszło stuletnie kamieniczki na witkowskim rynku, kościoły parafialne pod wezwaniem świętego Mikołaja w Witkowie, Wszystkich Świętych w Mielżynie, świętego Marcina w Ostrowitym Prymasowskim, dawny gmach Sądu Grodzkiego oraz młyn w Witkowie. Natomiast w miejscowości Kamionka można podziwiać zrekonstruowany wiatrak Koźlak. W Mielżynie warto również zobaczyć dworek szlachecki z dziewiętnastego wieku. Godne polecenia są także dwór Rządcówka we wsi Folwark z końca dziewiętnastego wieku i dawny dziewiętnastowieczny dworzec kolejki wąskotorowej w Gorzykowie. Zresztą kolejka ta do dziś jest wielką atrakcją turystyczną regionu. Mieszkańcy gminy cenią dorobek minionych pokoleń, pielęgnują lokalne tradycje. Świadczy o tym chociażby sala historii, która powstała w dwa tysiące szóstym roku. Organizowane są w niej wystawy i gromadzone liczne pamiątki związane z historią ziemi witkowskiej.